Ja bym chciała powiedzieć jedno. Ja się bardzo cieszę, że skończyliśmy już dyskutować nad tym, czy będziemy budować i czy będziemy kontynuować projekt Centralnego Portu Komunikacyjnego, a możemy w końcu rzeczowo zacząć rozmawiać, jak to zrobić. I teraz mam kilka pytań. Przede wszystkim dotyczące tej mapy, która wczoraj się pojawiła, i to jest pytanie od osób, które do mnie wczoraj i dzisiaj pisały. Co się dzieje z Polską Wschodnią? Dlaczego tam jest pominięty Lublin? Dlaczego tam jest pominięty Rzeszów? Dlaczego te wszystkie miasta ze wschodniego regionu naszego kraju są pominięte? Ja już naprawdę milczeniem pozostawię to, że państwo zapomnieliście o Katowicach i podmieniliście tę grafikę w kilka minut, bo to jest po prostu skandal i dla osób, które mieszkają na Śląsku, myślę, że to jest po prostu niebywałe. Natomiast co z Polską Wschodnią? I ostatnie jeszcze pytanie, bo to też myślę, że wszystkich nas ciekawi. Czy w końcu doczekamy się rzeczowej, merytorycznej dyskusji na Komisji Infrastruktury, a także na parlamentarnych zespołach?
Pan poseł Andrzej Adamczyk, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję.
Porozmawiali już panowie o sobie, to teraz może o ludziach, którzy mieszkają w naszym kraju. Święta to czas, w którym obdarowujemy się prezentami. Niestety tylko w tym przedświątecznym tygodniu 3000 pracowników polskiego przemysłu zamiast prezentu otrzymało informację o zwolnieniu. To kolejna fala zwalnianych w Polsce pracowników. Beko 1800 osób, PKP Cargo 3800 osób. Kolejne trzy zamykane zakłady Automotive na Podbeskidziu, niemal 400 osób. Wreszcie 700 pracowników z raciborskiego Rafako, które premier Tusk obiecał ratować w kampanii wyborczej. Widział się pan z tymi ludźmi i oszukał ich pan. Każdy miesiąc to kolejna dramatyczna lista zamykanych zakładów, rodzin, które będą musiały mierzyć się z biedą i zadłużeniem. W samej Poczcie Polskiej chcecie zwolnić 10 tysięcy osób. Jak długo państwo będzie rozkładać ręce z bezsilności? Jak długo Polska będzie funkcjonowała bez polityki przemysłowej? Za wasze nieróbstwo już płacą pracownicy z Żywca, Mosiny, Bielska-Białej, Łodzi, Raciborza czy Wrocławia.
Dziękuję, pani posłanko.
W zeszłym roku wybrali was po to, żebyście naprawili sytuację, a nie biernie się przyglądali temu, co się w Polsce dzieje.
Dziękuję, pani posłanko.
Na waszych oczach zamyka się w Polsce przemysł.
Dziękuję, pani poseł.
Weźcie się do roboty.
Marszałku, Wysoka Izbo. 31 października 2024 roku zakończony został proces zwolnień grupowych w PKP Cargo, a pracę straciło 3665 pracowników. Wypowiedzenia były wręczane kobietom w ciąży. Po nagłośnieniu sprawy przez związki zawodowe zostało takie wypowiedzenie wycofane. Zostało wręczane kobietom na urlopie macierzyńskim, pracownikom w okresie ochrony przedemerytalnej. Do tego, czym chwali się w mediach pełniący obowiązki prezesa spółki pan Wojewódka, nie zostały wypłacone zwalnianym pracownikom odprawy emerytalne, nagrody jubileuszowe, ekwiwalenty za urlopy wypoczynkowe.
Pan prezes mówi, że rok 2025 nadal będzie okresem pełnym wyzwań. Co się za tymi słowami kryje, pracownicy spółki nie wiedzą, ale może wie minister infrastruktury. Czy będą dalsze zwolnienia? Czy będzie miała miejsce wyprzedaż majątku spółki, bo o tym mówił pan prezes, o odtaborowieniu spółki? I czy pani minister rodziny, pracy i polityki społecznej zdaje sobie sprawę z trudnej sytuacji zwalnianych pracowników, którzy nie mają środków do życia i nie mają znikąd pomocy?
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja chciałabym bardzo krótko opowiedzieć o tym, jak biznes kręci posłami.
Nie, pani poseł. Pani proszę zadać pytanie, pani poseł. To jest moment na zadanie pytania.
Dzisiaj Komisja Infrastruktury miała debatować na temat problemu z pociągami Impuls firmy Newag.
Nadużywacie państwo.
I proszę państwa, to jest firma, która w umyślny sposób ingeruje w oprogramowanie, by wywołać usterki, po to, żeby potem zarabiać na ich naprawie.
Pani poseł, jakie pytanie ma pani poseł?
I to jest ciekawe, będą trzy pytania. To jest ciekawe, czemu komisja została zaplanowana na dzisiaj, na 21 listopada, bo 2 lata temu i rok temu tego dnia pociągi tej firmy stanęły. Dlaczego nie stanęły w tym roku? Może dlatego, że ten pociąg wyjechał właśnie z Nowego Sącza, tam gdzie siedzibę ma firma Newag, po naprawie. Być może. Być może posłowie Platformy Obywatelskiej nie chcieli dzisiaj dyskutować, bo tę partię wspiera właściciel grupy Newag. Być może. Być może posłowie.
Pani poseł, wystarczy. Pani poseł, wystarczy. Pani poseł, miała pani zadać pytanie, a nie zajmować nam czas skądinąd fascynującymi opowieściami o meandrach naprawy pociągów. Bardzo serdecznie pani poseł dziękuję. Chyba nie tego dotyczy ta ustawa.